Słyszy się nas wtedy?
Tak, słyszę. Słyszę się.
Dobra, Maksim. Poczekaj, ty dupo.
Jezu.
Ty dupo, poczekaj na mnie.
Przyszłości nie masz.
Okej, dzięki.
Gram w do.
Max, nie uciekaj.
Jezus ma zmienić nick to.
Bo mi jeszcze 5 lat to coś będzie. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tam gdzie zawsze.
Nie! Gdzie ty
To
<laughs> Ja wyjdę z gry.
No i czekam. Ja obiecałem się. O, zapomniałem, że nagrywamy coś.
Max, tutaj siądź.
Nie, biedna jesteś.
Chcę widzieć, gdzie jak ja.
Biedna jesteś, ja już mam klucze.
Otwórz drzwi, bo mi się nie chce, ja se siądę. Ja se siądę.
Tu, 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 pa. Gdyby co za...
Dobrze.
My nagrywamy. Elo mord.
Jezus Maria, ja pierwsza, ja pierwsza, ja pierwsza. Max, ja się widzę, potrzebuję pieniędzy, a ty jesteś.
Ile masz?
46.
Ja mam 10.
Ale Zuzia, nie posraj się, jak będzie tam, okej?
Okej.
Kurde, Max! Ja będę tu czekać, bo mi się nie chce tutaj.
Chyba
Obserwujecie. Ja nadal nie tam nie... Jezu.
Czekam przy drzwiach.
Na Steam. Jak się ruszysz, usunąć konto. No i stój się tu. La. Ruszyła się.
Dziewiątka to nie ta! A dobra.
9.
Jakiegoś super dostałem.
Jaką? Jaki ty masz skina?
Jezus Maria, zawaliła. O, ja otworzę co?
Uważaj na pajączka.
Co? Aha.
Gdzie?
Dziewiąt.
Ej, zaraz coś pokażę, gdy będzie nam po...
Max, nie cierpię cię, zawsze mi pieniędzy zabierasz!
Dobra, chodź. Tylko jak stąd wyjść? A, tutaj jest bite szkło, chociaż fajnie. Jak będę ciemno, to coś pokażę fajnego. Coś fajnego.
Co niby mądralo.
Nie powiem ci teraz. Znam się, zaraz będzie ciemno już.
Nagrywasz?
Nie, no, a ja. Nie możesz się ruszać, jak otworzę.
Nie wiem.
Jak otworzę tą bramę, to się nie rusza, spoko. Powiem, kiedy będziesz mogła się ruszać. Screenshota zrobiłam.
Jak się ruszysz, usunę ci konto. Nasty!
Ale ja się nie ruszam, ja tylko patrzę dookoła siebie.
Po co?
I się kto ma.
Stój! Stój! Aha, już może się ruszać. Ty dziadu mały! Czekajcie, będę kraść wszystkie szafki.
A to
Miga, miga, Max, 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 weź, weź, weź. Wejdź do szafy, Jezus Maria! Jesteś w szafie?
No. Buta. Ma zapalniczkę. To fajna rzecz.
ty jest z takimi...
15.
Ty masz... Ty to jest tym, jak masz jedno kółko? Masz jedno kółko?
Jakie jedne kółko w nich?
No, w Robloxie. Taki skin chyba.
A, zagadkę tu trzeba zrobić chyba.
Wiem, że zagadki nie jestem głupi.
Zagadkę twojej matkę. Ta zagadka polega na twojej matce. Jak tu nie ma drzwi, o co chodzi.
Dopiero się uruchomią jak... No.
To jest małe lagi mam. My tam zaraz, ja mam swoją zapalniczkę.
Poczekaj!
Jezus Maria!
Stój!
Nie, bo biedna jesteś. Jaki był numerek? Mów.
O kurde.
19, 19,
A ja ja dam te syrenki.
Musisz szukać.
19, 19, 19, 19,
A będziesz się chował pod łóżko?
19,
Gdzie ty jesteś?
19, 19, 19, 19,
9, da, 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 da.
Mam nadzieję, że głupi Screech tutaj nie będzie.
19, nie będzie 19, 19, 9, no.
Co ja się chowam pod łóżko? Co? Mam downa?
To ja już jestem, odejdź stąd.
Tymczasem który też się...
19, 19, 19, 19,
Jezus Maria, Max, ja już mam.
Czemu to
19, 19,
ty tak na
Ale bo nie ma drzemia.
No jak nie ma temu.
19, 19. Lagi mam! Wychodź mi stąd, bo ja lagi tu.
Masz lagi?
Tylko masz lagi, to może ci
Zapalniczka to jest. Mam zapalniczkę. Jezus Maria, tutaj.
Jezus Maria, też w tym samym momencie dostałam. Poczekaj!
Nie patrzcie na siebie. Jezus Maria, ten dał. Ugryzł mnie. No.
Poczekaj!
Nie, biedny. Nie, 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 nie. Tu, tutaj, tutaj.
Ej!
Świecę ci. W dół, w dół. W dół. W górę. Nie patrz za siebie. Już go nie ma. O kurde. A fajną rzecz.
Ten pająk, kiedy ja widziałam tylko. Nie
Ej, dostałam miksturę, popatrz.
kiedyś widziałam pająka i się przestraszyłam.
No to masz pecha. Max, gdzie jesteś?
Nie ma mnie. Aha.
To jest zła, 24 musi być. Mam rację?
24?
Zamazane, no serio, dzięki. 24.
Ty otwierasz. No. Tak mało. Wołoty!
Też na niego się popatrzyłaś?
Nie. O, widzisz taska?
Tak, zaraz będzie, Max, ja się boję.
Nie migało. No to samo. Nas nie gramy w to. Ta gra jest zepsuta. Ta gra jest spieprzona. Jak światło nie miga, to na... W ogóle skąd mam wiedzieć, jak raz idzie, a jest zgaszone światło?
No ale...
Skąd mam to do cholery wiedzieć? Teraz ja szukam. Bo tu jeden znalazł zepsutą grę.
Ej,
Max 3008, błagam cię, proszę!
No, już, ty już zaczynaj.
Nie, ale...
Ty już graj, ja idę po ładowarkę.
to się ładuje. Odłączaj mi.
Zuzia, to jest moja ładowarka.
Nie odłączaj.
Ile masz procent? Czekaj, ja sobie zobaczę.
Zobacz.
Ja mam 2. <laughs> Poproś rodziców. Zuzia, nie ciągnij mi za kabel!
Masz. Ja to zabiorę. Oddaj kabel.
Ja muszę załaduję, patrz ile ja mam.
Poproś rodziców.
Patrz, jak mało.
Poproś rodziców.
Mam jeden.
Poproś rodziców.
Ja też mam dwa.
Ty masz 11.
No nie ma.
A jednak.
No nie ma.
Poproś rodziców. Mam dość. Nie zgadniesz, co ja wyję.
O co?
O to, że ma 11%, a ja mam 1. Zostaw gram.
Max, nie!
No nie mogę inaczej, Jezus!
Dobra, idę do ciebie.
A pan co z tego kiedyś fajny było?
Auć.
Czemu tu ogarnęłaś z tego wszystkiego?
No mama mi zabrała. Auć!
Czy mama wie już o tej tajnej bazie? <laughs>
Max, chodź tu koło mnie.
Ja idę się sikać.
Max! I don't care how long it takes. I don't even like you. Pół! Bo ci póła zabiorę.
Zuzia! Zuziu!
Bo dupa.
Co?
Bo dupa.
Wiedziałem, że to powiesz. To jest twoja standardowa odpowiedź. Bo dupa. Jezu, nienawidzę.
Poczekaj, Max, weź to.
A robimy znów tą tajną bazę? Tutaj. Z tyłu daj. Żeby miękko fajnie było.
Pierdolaj.
Daj mi. Jezus, czy ty przeknęłaś?
No. <laughs>
Ty nie przeklinaj! Bo nieładnie, mama nie uczyła. Mama ewidentnie nie uczyła.
Uczyła.
No, tak uczyła, że przeklinasz.
Nie przeklinam.
Co to chwilę temu powiedziałaś? Powiedz.
Pieprzaj.
Mhm.
Max, ale to nie przeklnięcie.
A do mnie chwilę temu coś innego powiedziałeś. Takie na spiję.
Dobra, już bierz ten koc.
Nie, ma tak być. Ty myślisz sobie, że się tak rozłożysz? Teraz o tym nie myśl.
Nie Max.
Ja idę po misia.
Bo po co?
Po misia. Teletubisia. Po twojego chomika.
Muszę bardziej odsunąć tą szafę, inaczej się tu...
Paul.
Fu, co to jest za insekt?
Przysuń to. Błagam, przysuń to. Spieprzaj. Niestety spieprzaj.
Dobra, Max, nie przeklinaj.
A nie przeklinam. W przeciwieństwie do ciebie.
Jesteś
Jest żyrafa. Żyrafa tu będzie. Tu będzie Paul. Tu Kaczyński. Co?
Kaczyński. Bo co, kaczka czy co?
Nie, po prostu. A tu twój kucyk pony.
Okej.
Tak tylko tu. O, jak ja to... Ja ten SCP kocham.
Ja też.
Jak chodzi o SCP Robloxowe, mój ulubiony. A mój ulubiony SCP to ogólnie taki biały.
Moje też. O nie, Max, jest chmurza.
Tylko to jakaś... Jest aktualizacja jakaś dodali niedawno. A kurde, się nadal... W ogóle zapomnieliśmy, to się nagrywa nadal.
Potrzebuję tam.
Nie obchodzi mnie to co za.
A, nostalgia.
Jaka nostalgia znów. Ty dał... Przycisk to. Jezus Maria, to...
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie. Ech, najlepsza gra.
Max, gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Się gra wczytuje dopiero, człowieku.
Max, chodź tutaj do tej kopuły szklanej. Jest niedaleko.
Mi się ładuje, patrz ile tu jedzenia, kurde, mam. Nie. Spieprzaj. Ja umiem w to grać. A skąd wiesz, że jestem niedaleko?
Bo znam SCP od góry mojej ręki.
To źle SCP z nas. SCP się respi gdzie chce. A ja nie zabieram nigdy pizzy. Zajmuję miejsce, a mało daję. Gdzie robimy bazę? Szukaj bazy.
Ja lubię szukać użytej już bazy.
Ja nie, bo znam, że tam jest wszystko porozpieprzane.
Max, gdzie ty jesteś?
Szukam jedzenia. Ja nie jestem tak jak ty.
Poczekaj. Ale ja mam kosmetyczki.
Jezus ma... Zagwizdź. Zagwizdałaś?
Nie, nic nie gwizdnęłam.
Gwizdaj! Dobra, nie ruszaj się. Bo wiem, gdzie jesteś. Jak się gwizda, to się pokazuje, gdzie kto jest. Jakby nikt. Się nie ruszaj. Gdzie jesteś, pokaż. Tylko wodę zabiorę.
Chodź!
Zabieram rzeczy potrzebne.
Max, bo jeszcze mnie dopadnie i będzie noc. Wtedy ci tego nie... Widzisz mnie?
Super!
Połącz ponownie.
Nie, ja straciłem całe jedzenie. Ja w to nie gram, no to
Max.
żartuję.
Dobra.
Ale już to... To nie wiesz, ile jedzenia miałem. Ja to miałem spaghetti, jest my burger, wodę, cytrynę, sok.
Gdzie jesteś?
Nie żyję!
Ale gdzie się zespawnowałeś?
W dupie. Fajnie!
Ja spierdalam.